Ferie już się powoli kończą nawet dla mnie, więc tak jakby jest to bardzo smutna wiadomość i moglibyśmy, bardzo proszę, uczcić ten smutny fakt minutą ciszy. Dziękuję.
なぜ隠してしまうのですか？恨んでるのは怖いのですか？誰にも会いたくないのですか？そっとですか？
Jednakże ferie mają pewne plusy i jak nawet dla mnie ferie miały zaraz bardzo dobre plusy. Z jakiego powodu? Ostatnio dostałam paczkę od mojego przyjaciela z Japonii i była ona przepełniona słodkością i po prostu aż stwierdziłam, że muszę się z tym z wami podzielić, bo to jest po prostu spełnienie moich najskrytszych marzeń. Zacznijmy może od tego, że same reklamówki już są przepełnione słodkością, więc chciałabym wam nawet reklamówki pokazać. Nie, nie jestem normalna, ale popatrzcie na to. Czy dobrą stroną? Tak, dobrą stroną. To jest przeurocze, bo widzicie te Hello Kitty, te maskotki, te My Melody i tak dalej.
Masz coś?
I jest też druga reklamówka, troszeczkę większa i obszerniejsza. Taka!
Smile.
Jest <laughs> przepełnione słodkością i po prostu aż bym chętnie sobie powiesiła to na ścianie.
Smile, big, big smile.
Ale pomińmy ten fakt. Następna... O no! <laughs> Rozłączyło się. Haha! Miałam tutaj na telefonie Yuto, bo jakby patrzył, jak sobie radzę w pracy. Bateria mi umarła. Następna rzecz jest to spełnienie moich najskrytszych marzeń i jestem po prostu przeszczęśliwa i prawie się popłakałam ze wzruszenia. Jest to Gudetama! I popatrzcie, on jest gigantyczny! A dodatkowo ma popcia. Dla tych niezorientowanych to jest jajko sadzone i to jest postać japońskiej bajki, tak jak Hello Kitty, My Melody. Pluszowy, taki kochaniutki, cudowny. Jest słodziutki i perfekcyjny i Boże! O! Następna rzecz są to smakołyki. I tak jakby jeszcze nie miałam ich w ogóle w ustach. That's what she said. Chciałabym teraz przetestować je na waszych oczach, bo zawsze takie coś chciałam zrobić. Dostałam od niego dwa rodzaje właśnie takich cudowności i teraz chciałabym wam pokazać, przetestować, że są cudowne, bo są z Japonii i są w uroczych opakowaniach.
To prawda.
Więc spróbujmy najpierw ciasteczka z Hello Kitty. Opakowanie jest przeurocze i sama nawet nie chcę za bardzo niszczyć tego opakowania, a tym bardziej otwierać, no ale cóż no.
O, kawaii!
Znacie Ksymina?
Aż sobie tak zostawię, no.
Znacie Ksymina, to dajcie łapkę w górę.
Każdy lubi Xiumina.
Jak Xiumin to pultaś.
Xiumin! O Boże, jak ja słodko wyglądam w tym, oh my god.
Jak Xiumin.
Tutaj mamy takie mniejsze opakowanie i chcę wam właśnie pokazać. Widzimy na tych ciasteczkach małe Hello Kitty i to jest po prostu przekochane i ja się nie mogę doczekać. A ta
Zrobiłam mi czerwoną łapkę.
kokardka jest po prostu przekochana. Dobra, otwieramy.
Ja pierwsza.
Dawid, idziesz na test? Najpierw te jaśniejsze jemy.
Kurde.
Raz, dwa, trzy.
Maślane.
Myślane.
Dla waniliowe.
To jest ten smak jak przy tych krakersikach.
A chcę się tańczyć.
Teraz bierzemy ciemniejsze. Dawid!
Chcę, żeby wykadrowało.
Nie wykadruję ci, jak nie wyfokusujesz. Co? <laughs> To jest przeurocze. Serduszka zamiast oczu, proszę was.
To straszne. <laughs> Jakie to straszne.
Nadchodzę z piciem.
Szczerze nawet nie wiem, co to za smak.
Czekoladowe.
Pycha. To są jakieś inne?
Reszta została.
No.
Ej, no czekaj, to są jakieś jeszcze inne.
Są takie same.
No jasne, takie same.
To zmutowane.
W zasadzie jakieś takie dziwniejsze, bo już bez Hello Kitty na tym.
Zbuntowane. Czemu to jest taka chmurka i pisze Hello Kitty? One wyglądają dziwnie.
Ale to będzie to samo, tylko że po prostu nie ma nadruku, no.
O.
Ej, dobra, to jest dziwne. Ej, dobra, to jest mega dziwne.
Czemu?
Skórki pomarańczy.
Mówisz?
Obawiam się.
<laughs> Obawiasz się? Ale są jeszcze czarne, więc to na pewno będzie czekolada.
Albo kakao.
Albo krem czekoladowy. Albo budyń czekoladowy. Albo byrda czekoladowa.
Czekaj na trzy. Kawowe.
Kawa.
Kawa, dobre.
Karwa?
Nie karma, tylko kawa.
<laughs> Kawa. Ja się boję jak to.
No i ostatnia rzecz to Gutetama i za bardzo nie jestem pewna, co to w ogóle jest, ale od spodu widzę, że to jakieś takie ciasteczka z kawałkami orzechów, więc powinno być fajne.
Ej, czekaj, bo tego się nie da otworzyć. Chwila, bo tego się nie da otworzyć. No popatrz.
Daj mi to.
Nie, czekaj.
Dobrze, zrobię fanfary. Dam, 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 dam.
No patrz! Nie mogę. A! O nie, zepsułam. No nie mogę, no.
No.
Aha, chyba, że tak.
Daj mi to!
A!
Da! Tofi, kulk.
To są kuleczki. To jest wymiksowane wszystko.
Żeby to były kulki z musem czekoladowym. Albo z tofi.
Yuto chyba nie wsadziłby mi musu truskawkowego, prawda?
Nie, nie, czekaj, wiem, truciznę. Ja też
On wie, że ja lubię tylko czekoladę i nic w środku takiego specjalnego. Chwila.
mus czekoladowy. Jakie?
Normalne.
Ciekawe co za smak.
Trudno określić konsystencję, aczkolwiek można też określić smak jako...
Smakuje truskawką.
Tam nie ma truskawki. Yuto by mi nie dał czekolady z truskawką, bo on wie, że nie lubi czekolady z truskawką. Drugie zaś jest czekolada z orzeszkami w kształcie serduszka. Jakie romantyczne. <gasps> O nie, to się rozpada. Aaaa!
Ty ciamajdo!
Oh my god, oh my god.
Ty chyba z orzechów! Chunk, zjedz Snickersa. Jeśli czujesz? Lepiej.
Dziwne. Coś tak smakuje, ale nie wiem co. Coś mi mówi ten smak. I tych kulek, i tych serduszek. Dzięki za obejrzenie, proszę łapki w górę, komentarze. <laughs> Sorry. I subskrypcje. Gutetama się żegna. Żegnamy się z wami i do zobaczenia w następnym filmiku za tydzień. Na razie.
Na razie!